Witam widzów. Dzisiaj wraz z Jarkiem bratem mamy najlepszą robotę, czyli wożenie obornika. I oczywiście zapraszamy każdego chętnego do pomocy do obornika. I zaczynamy akcję obornik. A to co nie otworzę? No, pomału. A to co jest, że drzwi nie otworzę? O, dobra, poszły. Dobra. Dziś brata nie ma, miał być. Kupił nowy rower i rowerem nie może nawet dojechać z miasta. O, trzeba świecę podgrzać, bo mamy mrozy duże. Zamiast było do lata iść, żeby do środka choć nie wpaść, bo będzie zaraz afera. Dobra. Oj Boże, gdzież moje widło? O, i najlepsza robota czeka. O, dobrze się bierze. To jest dawka śmiertelna. Jestem ciekawy, czy z tych osób, co będą pisać komentarze, że tak się nie robi i takie inne sprawy przy oborniku, żeby przyjechała i pokazała klasę, jak on czy by wytrzymał taką pracę, bo pisać to Każdy może, ale niech popracuje cały miesiąc, tak jak ja ten obornik wyrzucam, to wtedy byśmy porozmawiali na ten temat. Czy on wytrzymałby, czy nie. Bo dla mnie to jest normalna praca przy oborniku. Co roku się wyrzuca, więc nie ma czego narzekać. Idziesz czy nie? Co tak późno? Na meczu byłeś Jagiellonii pewnie wczoraj.
Nie.
No nie.
Tylko na stadionie.
No. I co, wygrali czy przegrali z Lechem?
Nie wiem, nie oglądałeś?
No jak? A gdzie ja miałem oglądać?
W telewizji.
No w telewizji to trzeba mieć telewizję odpowiednią, abonament opłacać.
No.
W telewizji.
Oj, kurwa. Nie da z rana pospać. Jak to już nie ma co brać.
Jak nie ma? Tutaj gwarantuję ci, że 5 rozrzutniki na cały dzień będzie zwojował.
Tak, cały dzień. Z twoimi ruchami to na pewno.
A jak nie?
No.
Że cały dzień tutaj.
W dzień. To po co tyle nasrałeś?
No ja.
Przecież nie ja. Przecież ja tu nie mieszkam.
Tutaj do pomocy by się przydało parę osób. To jakby i z 5 osób było, to by nie przeszkadzało. Do pomocy.
To czemu ogłoszenia nie zrobisz? Szukam pracowników na cały miesiąc.
No, zgadza się.
Na umowę. Zlecenie.
Zlecenie wożenia obornika w miejscowości Plutycze.
No. 39.
No, zgadza się.
O Andrzeja. Ono piłka.
Kto ładowarką jedzie, ty czy ja?
A to podjeżdżał.
No niby ja.
No.
No jak ciebie nie było, to co ja zrobię? Jak żeś zaspał po meczu.
No, zaspał. Jak kibicuję chociaż na naszym i to co ty. To byś opuścił trochę niżej.
Ale później źle ten.
Co źle? No. Wszystko źle.
A tak więcej nałożysz, jak tak podniesiona do góry.
Więcej.
Pewnie, że więcej. Uhu, uhu.
No, widzę więcej, aż widła ci pękają. Więcej.
Jak się bierze, to się bierze konkretnie. A nie dziobać, aby dziobać.
Aha.
O, wzięło się konkretnie. Oho. Zaraz będziesz pomagał mi wrzucić.
No. Śniadania mi jeszcze nie dałeś, żeby ci pomagać.
Ule, znowu biorę. Opa.
Ty cały czas gdzieś nabierzesz, bierzesz, a niższa u ciebie kubka niż u mnie. U mnie aż prawie po sam sufit.
No to u ciebie, a u mnie.
No.
Ty młodszy ode mnie.
Ta, młodszy.
O, papa, o, znowu ciągnę. Ty powinieneś dwa razy wrzucić, a ja raz.
Tak. 10 od razu.
Upa. Dobra. Upa.
Jakie dobre, jeszcze w kieszeń ładuj. Co, chyba pełno będzie.
Zaraz zobaczymy. O, zgasła. Za dużo naładowane. Jarek, jeszcze raz.
Po co światło włączysz?
Jeszcze raz.
Jaki lasek powietrza zaraz nie będzie.
Jeszcze raz można.
No.
Tak jak widzicie, robota idzie pomału. Szukamy ludzi do pomocy, tak jak co roku. Z bratem jeszcze jedną łyżkę musimy narzucić i powiozę na pole. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału Gienek i Andrzej, do komentowania. No i do czekania na następny filmik. A ja wchodzę pomagać do brata.
Jak pomagać, no to daj, bo ja już pół narzuciłem.